Właśnie rozpoczyna się nowy rok kalendarzowy, 1 stycznia, a Kościół pokazuje nam postać Maryi, świętej Bożej Rodzicielki. Dlaczego? Dlaczego właśnie na matkę wskazuje nam Kościół tego dnia? Tego dnia, kiedy rodzi się nowy rok? Ano przyjrzyjmy się dzisiejszej Ewangelii. Po raz kolejny przenosimy się do betlejemskiej stajenki. Tam widzimy pasterzy, którzy dotarli właśnie i, jak jest napisane, opowiedzieli, co im zostało objawione przez anioły o dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze powiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Czyli ona chyba nie była zdziwiona. Ona chyba wiedziała, kim jest jej dziecię. Każda mama, gdy spogląda na swoje nowe narodzone dziecko, widzi oczami miłości wszystkie talenty, które Pan Bóg złożył w nim. Widzi również wszystkie możliwości, które, jeśli jest taka wola Pana Boga, są naprawdę nieograniczone. Widzi jego przyszłość, której bardzo pragnie, żeby była pełna szczęścia i miłości. Od pierwszego tchnienia zapamiętuje każdy gest, każdy uśmiech, każde słowo i rozważa, tak jak Maryja. I nie chce, aby cokolwiek zostało zapomniane, bo wie, że jej dziecko jest wyjątkowe, bo jest darem od Pana Boga. I choć czasem nie udaje jej się wypełnić albumu, który dostaje zaraz po urodzeniu swojego dziecka od rodziny, to wierzcie, że każde wydarzenie z życia swojego dziecka jest mocno wyryte w jej sercu. I choć czasem się złości, i choć czasem poprawia ciebie, bo czegoś nie zrobiłeś, albo coś zrobiłeś, to wiesz też w swoim sercu, że jak i nikt inny ufa, jak nikt inny wierzy i jak nikt inny kocha cię nad życiem. Patrzy w twoje oczy, tuli cię w ramionach i chce, abyś czuł się zawsze przy niej bezpiecznie. Podziękuj dzisiaj swojej mamie za to, że kocha cię takim, jakim otrzymała cię od Pana Boga. I pozwól prowadzić się jej matczynemu sercu, bo jej serce czerpie właśnie z serca Matki Pana Jezusa, z Maryi. I to ona jest dla każdej mamy takim wspaniałym przykładem miłości.